Z nami pierwszy dzień Majora w Budapeszcie i oczywiście nie obyło się bez kontrowersji. Dziś sobie o tym wszystkim pogadamy, bo naprawdę jest o czym. Dodatkowo podsumujemy sobie pierwszy dzień rozgrywek, bo jak zwykle BO1 dostarczyły kontentu. Pozdro dla wspierających i już zaczynamy, ale jeszcze przed tym... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla Was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze CSGO Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w CS-ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No i zacznijmy sobie od problemów technicznych, których na tym majorze było naprawdę mnóstwo. Pierwsza kolejka przeszła jeszcze bez większych problemów, chociaż właśnie w ostatnim meczu, to był mecz FaZe na Link Vision, zaczęły się problemy. Mianowicie wyjebało prąd. I ten prąd wyjebało na dobrą godzinę, jak nie więcej, tak was półtora godziny, kurwa, Hyper czekał na wznowienie tego meczu. Ja też czekałem i po około godzinie już mi się odechciało, stary, nie? I później dopiero sobie wynik sprawdziłem, jak już wreszcie ten mecz dokończyli, bo naprawdę tego prądu nie było bardzo długo. Ja nie mam pojęcia, co się tam odjebało. Nie kojarzę, żeby kiedykolwiek, na jakimkolwiek turnieju była sytuacja, że wyjebało prąd na arenie i trzeba czekać nie wiadomo ile na to, aż ten prąd wróci, żeby mogli dalej grać. Jeszcze wiecie, nie dość, że to jest frustrujące dla widzów, bo czekamy, czekamy i chuj wie, kiedy tak naprawdę transmisja wróci, to jeszcze w dodatku gracze siedzą, mają rozpoczęty ten mecz, nie? Tam właśnie jak wyjebało ten prąd, to w meczu FaZe był chyba 3-2 dla FaZe, nie? I siedzą, czekają, kurwa, już totalnie stracili, wiecie, flow w grze i w ogóle. Zapomnieli, jaki mieli plan, <laughs> kurwa, na tą mapę i w ogóle. Po ponad godzinie wracają dopiero do gry. No, jest to totalna patologia i nie powinno mieć coś takiego miejsca, szczególnie, kurwa, na majorze. Ale gdyby to był jedyny problem, jeszcze można byłoby przymknąć oko. Ale dodatkowo działy się tutaj takie jaja, jak na przykład, że na Twitchu była tylko muzyka i nie było słychać komentarza casterów, a na Kicku było słychać. I tutaj Maciek wam wrzuci porównanie tego.
Be expecting from them. Sometimes, Maui, they look decent in some of the tournaments, and sometimes they lose to teams where you think.
I ciężko stwierdzić, czy oni to robili celowo, żeby przekierowywać ludzi na Kicka, no bo jak wiemy, na Kicku o wiele większe pieniądze niż na Twitchu, ale no uważam, że każdy powinien sobie sam wybrać platformę, na której chce oglądać, a nie, że na Twitchu ci wyłączają audio i sugerują, no idź na Kicka, bo tam audio jest. No jest to totalna patologia moim zdaniem i takie coś nie powinno mieć miejsca. W ogóle ciężko mi sobie wyobrazić, jak do takiego błędu mogło dojść, bo to jest jeden stream, wiecie, to nie jest tak, że jest oddzielna realizatorka jednego streama i oddzielna realizatorka drugiego streama, no raczej to jest ten sam stream, ta sama realizacja, tylko po prostu streamowana na kilka platform, <laughs> więc kompletnie nie rozumiem, jak mogło do czegoś takiego dojść. Dodatkowo były różne problemy z powtórkami i tutaj też macie jedną przykładową.
Let me close my notepad so we have more FPS. Okay. Are you sure? <laughs> Guys, what is happening, bro? I feel like I'm on drugs.
No i to już jest no, typowy błąd realizatorski, też raczej nie powinien mieć miejsca. Można byłoby przymknąć oko, gdyby się zdarzyło raz, ale to się zdarzało naprawdę wielokrotnie na głównej transmisji. Ja na szczęście oglądałem u Hypera, więc większość tych niedogodności mnie ominęła. I dopiero teraz, jak sobie wszedłem na Twittera, popatrzyłem, jakie jaja się tam działy, no to się za głowę złapałem, stary, jaka jest tragedia na tym majorze, nie? No i oczywiście największy problem wynikający z tych wszystkich, które wcześniej wymieniłem, czyli wieczne opóźnienia. Oni skończyli grać ostatni mecz troszkę przed drugą, gdzie w Budapeszcie jest czas podobny do naszego, polskiego, <laughs> więc skończyli grać w środku nocy. Nie rozumiem, dlaczego tak zrobili i nie rozumiem, dlaczego te mecze się tak późno zaczynają, bo się zaczynają dopiero o 15 te mecze, a mogliby zacząć, wiecie, zdecydowanie wcześniej. No kurwa, zazwyczaj to się mecze rozpoczyna jakoś o 10 czasu lokalnego, nie? A nie o 15 czy tam 14. Jak jest kurwa czas w Budapeszcie? Budapeszt ma dokładnie tą samą strefę czasową co my, więc no właśnie, dlaczego oni mecze zaczynają od 15 dopiero, a nie od 12 na przykład? No 12 to już tak jest, nie jest ranek, to jest południe już, nie? A zazwyczaj to się właśnie od 10 te mecze zaczyna, <laughs> więc no jest to totalnie dziwne dla mnie. No i mam nadzieję, że jest to ostatni major w wykonaniu StarLaddera, bo ostatni też do wybitnych nie należał, też było wiele problemów i <laughs> nawet jak już się skończył ten major, już Astralis go wygrało i <laughs> Device podnosił trofeum, to tam od spodu odpadła jakaś klapa i się wysypała ta elektronika i kurwa, to był taki mem, nie?
No ale dobra, pogadajmy sobie o meczach, bo tutaj również były niezłe jaja. Ja w swoim pick'emie na 3-0 dałem Parivision i Bait, no i w pierwszym meczu Bait już przejebało. I przejebało na M80, które no, jak wiemy, w wybitnej formie nie jest, ale tutaj bardzo wyrównany mecz, więc jeszcze można wybaczyć. A Parivision, co prawda pierwszy mecz na The Hunts no wygrało, <laughs> ale drugi już na M80 przegrali, więc M80, czarny koń kurwa mojego pick'ema, oba typy na 3-0 mi strollowali. I dodatkowo Gamer Legion i NIP, czyli kurwa dwóch Polaków, również mi strollowało pick'ema, bo miałem NRG i Fluxo na 0-3, no i NIP przegrał i to jeszcze kurwa jednostronnie i GL również przegrało. Ale w ogóle to, jak NRG gra na tym turnieju, NRG w ogóle ma już 2-0 w Swissie, pokonali NIP i FaZe i będą walczyć o awans z pierwszego miejsca z grupy. I to jest hit, no bo jak ktoś nie wie, NRG gra z trenerem. Ich Eagle, czyli Nitro, nie przyleciał na Majora, no bo oczekuje narodzin dziecka, czy tam już się mu narodziło. Postanowił zostać z rodziną, z partnerką, niż jechać na Majora, no i Dubs wszedł w jego miejsce i kurwa oni robią 2-0, nie? W pierwszym dniu. No to jest totalny hit. 2-0 również zrobiło FlyQuest, które wiele osób dawało na 0-3, a ja mówiłem, że FlyQuest tutaj zaskoczyć może i <laughs> również jeszcze Fluxo zrobiło 2-0, to też jest totalny hit, stary, nie? A za to w 0-2 mamy już Gamer Legion, więc dosyć niespodziewany typ. Kurwa, na Red Canids oni przegrali? Nie, no, kurwa, stary. I będą z Rare Atom się bili, no muszą, muszą wygrać, nie? No a na 0-3 jeszcze leci The Hunts, no które wiele osób dawało, ja z przezorności Azjatów dawać nie chciałem, no i Link Vision, w ogóle na 100% już jedna azjatycka drużyna będzie w 0-3, a możliwe, że nawet będą. Kto jeszcze zawiódł? No uważam, że FaZe zawiodło, no co prawda na Link Vision dosyć łatwo udało się wygrać, ale to był właśnie ten mecz, gdzie była ta przerwa ponadgodzinna w dostawie prądu, więc Link Vision mogło totalnie wypaść z rytmu, no bo się przerwa zaczynała, mieli dwie rundy i później po przerwie tylko trzy rundy ugrali, więc jak widać przerwa im dobrze nie zrobiła. No i później FaZe przegrywa na NRG, które, tak jak wcześniej mówiłem, grało z Dubsem, czyli z trenerem. To jest taki wstyd, stary, przegrać na tak osłabioną drużynę, nie? Wiecie, gdyby jeszcze im odpadł jakiś zawodnik, który gra na kotwicy, no to jeszcze tam spoko, nie? To bez problemu można go zastąpić, ale odpadł im in-game leader, wszedł trener i jeszcze tak rozwalają na tym majorze, no to jest hit, nie? No i co? No jeszcze Legacy przegrało swój pierwszy mecz właśnie na FlyQuest, dosyć wyrównany, ale no FlyQuest było wyraźnie lepsze. Vexite tam napierdala jak pojebany, no i Legacy przegrało swój pierwszy mecz, no ale drugi na Rare Atom już udało się wygrać, no ale również Legacy bardzo wiele osób dawało w 3-0. No i naprawdę ten pierwszy stage, on jest zawsze tak randomowy, stary, nie da się tego pierwszego stage'a dobrze obstawić. Jeszcze mogę wyciągnąć tutaj, jeśli Legacy, GL, Imperial, FaZe, FlyQuest i NIP przejdą dalej, ale na przykład nie zapowiada się na to, żeby takie GL przyszło dalej. A trzeba mieć 5 poprawnych typów, więc no ja już raczej będę w piździe. Może jeszcze uda się zrobić comeback z moim pick'emem, zobaczymy, a wy możecie napisać, jak tam wasze pick'emy się trzymają.
No i na dzisiaj to na tyle. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Na pewno będziemy się słyszeć za kilka dni w podsumowaniu całej fazy, bo myślę, że tak sobie będziemy robić, że będzie podsumowanie pierwszego dnia, jeśli będzie się dużo działo, a jeśli nie, no to po prostu całą fazę naraz się podsumuje. Tak będziemy robić. No i co? Słyszymy się jakoś niedługo. Wbijajcie na CSGO Skinsa, bo tam macie takie oto skiny do wygrania i siemano.